Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Far Cry Primal. Oczywiście przechodzimy sobie dzisiaj z kolejne misje. Coś się tam dzieje od razu na dzień dobry. Trafimy go w mózg, chyba jest za daleko, nie? Za daleko. Idziemy dalej, tu mamy oczywiście, kurde, zaplątałem się. Idziemy sobie do kolejnego ziomka, żeby dołączył do naszej wioski i nam pomagał. On jest tutaj niedaleko, tu gdzie jest zaznaczone. Troszeczkę oczywiście z... A, to mój. Oczywiście troszeczkę sobie łupku wezmę. E, już przeszedłem sobie poza, poza nagrywaniem, ale to takie boczne, boczne wątki, a nawet raczej takie typu, o, zrobiłem sobie nowy łuk. To jest długi łuk, który jest mocniejszy od tego zwykłego, chociaż ten łuk też już mam na, na poziomie drugim, także też już jest silny, ale ten długi łuk jest jeszcze silniejszy. Tutaj mam y, sobie dzidę, czyli włócznię, która też już jest na poziomie chyba nawet trzecim. Jest dużo ostrzejsza i dobry strzał w łeb nią potrafi położyć za pierwszym strzałem. A maczugę to mam taką jak miałem. Tam się coś gryzą. Mam umiejętność nową poskramiania kiciusiów, takich jak chyba tam ich atakuje. O, tu moje ziomki biegną. Także mógłbym sobie go poskromić, ale oni się pozjadają, to moi biegną. Ja idę sobie dalej. O, już się tu ziomeczek podświetla. Zaraz zobaczymy, co będziemy dla niego robić. Pewnie coś głupiego standardowo, pewnie nie skumam, o co chodzi. Ja tak zawsze mam, także się nie przejmujcie, proszę mi wybaczyć takie rzeczy. Jakaś od razu jakiś pytajniczek tu jest, to może odkryję sobie, co to jest. A pewnie i tak mi się odkryje, bo on sobie tu pewnie mieszka. Schronienie zaginiony. O fuck. Spadłbym sobie na dół. Jak się tam wychodzi? Nie tędy. Ziomek, sadzimy. Tutaj chyba, nie? Okej. Jezus! Jaki jestem głupi, spadłem. <laughs> Nie zdara ze mnie, ale mogę sobie... Aha, tutaj mogę sobie wejść. No już myślałem, że nie mogę. Okej. Od razu mówię, że to jest mój piąty odcinek, także jak dopiero trafiłeś tutaj teraz na ten odcinek i oglądałeś wcześniejszych odcineczków, to oczywiście zapraszam do oglądania poprzednich wers części. O kurde, aż spadłem z wrażenia. I fajnie, jak będziesz mnie oglądał do końca. Się śmieje. Jeszcze co, on sika po mnie, czy co? Jaki bezczelny. <laughs> Błotoryj. Sikol. <laughs> Potrzask. To zwierzę nie może tu z tobą wejść. Możesz wezwanie. Ucieknij z jaskini. A co to jest? Świeci się. Tam coś jest. Coś muszę zrobić. A może dajmy... Może podpalę. Może jak spalę, to to się będzie dało. Co to ogólnie jest? Przeszukaj. Mięso. Fuck. O, zawaliło się. Super. Tylko dobra, aha, jest tam woda. No właśnie, i dzisiaj mnie zaatakował ten, aligator. Hopa! Zaatakował mnie. Co jest grane, że mnie tak wciąga? Jezus Maria. Zaatakował mnie jakiś aligator, nie wiem czy to aligator, czy zwykły krokodyl. Nie pisało mi, albo nie zauważyłem. Mam pełno tych przedmiotów. Aha, tylko ja znowu tak, nie mam... Nie wiecie, gdzie to zdobyć? Szpon do wspinaczki, odblokuj menu wytwarzania, aby użyć. Ale ja nie mam czegoś takiego w menu. O ty fuck you. Wy się boicie chyba tego. Podpalę cię. Okej, żeby nie ten. Nie wiem, czy to za każdym razem tracę jeden tłuszcz. O, czyżbym to właśnie w tej chwili zdobył? Szpon do wspinaczki. Proszę, już, już mi nie musicie mówić, jak go zdobyć. Mam go, przytrzymaj wtedy E. No to tak jak w czwórce było. Co tu jest? No, no tak, i pewnie muszę tu wyjść. Zarąbiście, to już wiem, gdzie będę szedł w następnym odcinku. Jak się idzie? Aha, tak jak w czwórce, dobra. A co to jest? Że mruga? Kurde, co to jakaś krew? Czyli tu musimy podpalić, już widzę. Musimy? Wydaje mi się, że coś tam jest. Albo robią mnie w konia. I tu nic nie ma. Nie, jakaś sakwa. Trzcina! Proszę. Zawsze to się sprzyda. O fuck.
A, to się C odczepiało. Hopa! Jezu. Nie lubię tego. O fuck. Ile ich jest? Dwa są. <laughs> Aha. Ekstra. Jezus, trzy są nawet. Gdzie tu się wychodzi? To i tak ja mam... Aha, sam mi zeszłeś, dobra. No to ja mam inny sposób na was. Aha, taki tylko. Płoń, śmieciu. Ty też. Chodźcie tu. Płoniesz? A zawsze to mi się skóra przyda, wiecie? Z jaguara. I w ryj. Gdzie ty jesteś? Sakwa prawie pełna. Atakujesz mnie? Masz. O, dwóch naraz, proszę. Double kill. Kurwa mać. Nie ze mną te numery. W sakwie jest... Ja mam wszystko w sakwie. Kuźwa, złoto nawet i samochód. Dlatego mam już pełną. Muszę sobie to gdzieś zostawić. To się da w wioskach zostawiać. Chyba. Nie doczytałem. Yy, dobra, ale gdzie mam iść teraz? No do cholery. Może nie tu, tylko tam. A, tu. Proszę ja was. No i? Aha, tam. Pyk. Dobrze, że w Far Cry'u czwórce to było, to mniej więcej wiem, jak to się używa. Wyszedłem. Sowek myśliwego. Zbadaj rysunek skalny. I co, już ukończono? Tylko tyle miałem zrobić? Wydostać się stąd?
Nie no, no spoko. A gdzie, aha, gdzieś umiejętność znowu mam. Jak się dostać tam do tego rysunku? A gdzie ty jesteś? Tam u góry. Jest tu jakiś coś, żebym sobie mógł... Nie chcę skakać do wody, to będzie... To będzie niebezpiecznie. Hmm. Tam czy tam? Główka! No bo jakiś krokodyl mnie tu zaatakuje. Z moim szczęściem. O, jest mój piesek. Leci do mnie. Jak mi się za tobą nudziło. Tu można wyjść. Kurde, jak się cieszę, że mam... Że mam ten sznur cały. Bo będę mógł wychodzić sobie na skały, a zawsze miałem z tym problem, bo kilka miejsc chciałem sobie wejść i odblokować. Znaczy, żeby mieć no mapę odkrytą. Całą i sobie po prostu misję robić na lajcie. Ale mi przeszkadzało, że nie mam tego. Drewno lochowe. Mam full. O kuźwa. A to wilki. To na mnie nie zaatakują. Okej. Znowu jestem ziomka. Znowu mnie oszczy. Zdziwi się, że znowu przyszedłem do niego. <laughs> Głupie rękojady.
Adam. Udam. Maura Sharmadan.
Co ty, nie masz ręki, ziomek? Nie ma ręki, ziomek.
Nata Udan.
Walić z ryja.
Fmagan.
Sikol.
Winja! Winja!
Sikol.
Kona Winja Marwa?
Palu guaifash na maita tiwai.
Namaita. Winja Saquim.
Fajne.
Ashta. Kala. Saiwai Shashwai.
Chyba głowa.
Hasar Urusis.
O, mam nowy
Balwinja Tachisla Dahisu. Ma Hasar Urusis mi bichauda.
fajny efekt.
Shashwaidam.
Jakie światło.
Una tarai uwinchaha guaifa.
Buda Fmaigan. Sashwarsu Daishan Hasar Urusis Sancha. Hai mi.
Hmm, pewnie będę musiał szukać tego.
W fazie nagród dostępne są coś tam. Co tam jest? Nic. A tu. Bieżący cel. Bieżące cele lubią znikać. Zwany krwią Oros. Ja się boję. Na pewno tu coś będzie. Jakiś krokodyl. Gdzie ty żeś tam poleciał? Aha, zabił kogoś. Fajnie. Skurczybyk jak skoczył, widzieliście? Jezus, tam coś jest. Proszę, nie. Widzieliście to? Tu jest taka duża ryba, aż ta muzyka mnie... Widzę tu? Wyskoczę. Ale ja jestem dobry. Ognisko. Odwróć uwagę wrogów. A gdzie oni są? A tu są. Jezus, pies. Polowanie. Za bardzo nie muszę <laughs> zwracać uwagi. Szukaj kamieni zwanych krwią Oros. Hmm. Może tam? Pewno tu. Skład nagród. Drewno. Olchowe. Fulla mam. Full. O, to mi się sprzyda, bo się zużyło. Full. Kości. Wszystko full, dobra. Ale potrzebuję kamień. Hmm. To na pewno mam to szukać? Jezu, jaka muzyka. Coś tu jest? Czemu tak kopiesz, gościu? Ten jest tu blisko.
Rysunki mnie ciekawią. Kuza. Zbadaj?
Nakwai.
Że co?
Nya nacha.
Że tu mam sobie tak podejść? No matko z córką.
Ha, hasar urusis.
Takie coś, dobra. Ja wam pokażę, jak się z nim robi porządek. Nie trafiłem, <laughs> ale... Jakaś krew poleciała. Dobra. Co? Kto go zabił? Kto go zabiło? Sam się zabił. Co cię zabiło, ziomek?
Ni, ni.
Co cię uzarło? Bydle. Są gdzieś tu moje strzały? Ciul, ale idę tam. Straciłem pół godziny, żeby szukać, bo nie wiedziałem, o co chodzi, wiecie? Idę górą. No ja cię dupcę. Nie mogę cię trafić! Opuszczasz obszar misji. Przecież ja chciałem sobie iść tam górą tylko. Znaczy, że co, tędy mam sobie iść? No to idę. Jezus Maria, bym się zabił. Pies już na mnie u góry czeka, proszę. Co za zawodnik. Albo na dole. Co to za jakieś orangutany? Aha, bo to jest gdzieś tutaj. Nie tu w sumie, jeszcze dalej. Uleczmy się. Głupi jestem. Co, tak daleko? Myślałem, że bliżej. Aha, dlatego miałem wodą iść. Bo byłoby bliżej. Tam, widzę. Windzia widzi. Jak ja tam wyjdę teraz? Znajdź cztery kamienie. No kuźwa, znowu coś? Nie, już myślałem. One gdzieś tam świeciły.
Da się tu wyjść? Może nie będzie opuszczasz obszaru mi. Jeju. To muszę iść jednak tędy. Wezmę se łupek. Trzy razy. Sakwa prawie pełna. Może to tu mam wyjść? Ja się w sumie nie zdziwię, jak mam gdzieś tam wejść. Chyba tak. No, chyba tu. O, nie jestem tu sam. Ilu ich tu jest? Nie da się kamieniem rzucić z wody? Idź stąd! Nie słyszy mnie, debil. Giń, śmieciu! Mój pies już tam zginął?
Ni, ni.
Żryj, żryj, on tak na nasze mówi. Trafienie w mózg. A masz. Ale dostał w plery. W nogi znaczy. Idę tu, bo tu jesteście. <laughs> Nie udało się. Uwaga, zaraz se psiknę. O cholera. Jeden mam. Reszta jest gdzieś na górze. A masz w ryj. Trafienie w głowę. Dobrze, bo za głowę jest więcej punktowane. Gdzie mój piesiu?
Z takiego bliska, debil jesteś? A masz, a masz, a masz. Mm, mm. Krew Oros. Tu gdzieś jest jeszcze. Tam na górze jest chyba. Ale jeszcze jeden jest gdzieś tam. Może on jest tu gdzieś. Nie. Muszę iść na górę. Pewno jakaś niespodzianka tu będzie, nie wierzę. Wiecie, to misję bym przeszedł w dziesięć minut, gdyby nie to, że nie wiedziałem, o co chodzi. Jezus, nie spadaj na dół. No i gdzie to jest? Aha, tam jesteś. Na dole. Pode mną. Jezus! Tam było ślizgo. Ale jest tu. <laughs> Ale zebrałem. No i jeszcze jeden gdzieś tam będzie pewnie. Kajsik tu. Jest? Tu! Mam! Pięknie! Nowy... Dobra, już rozumieliście? Przeczytałem wam wszystko. Ukończono krew Oros! Aż się podpaliłem, no cholery jest. Przeszukaj. Populacja czterdzieści sześć. Chcę se przeszukać. Nie ma. Nowa umiejętność. Tu mam. Wytwarzanie mam nowe. O, kamienny nóż. Skóra zwierzęca, rzadki południowy kamień. Będę miał nowy poziom. O, widzicie, tu mam ten długi łuk. I muszę jeszcze zrobić nową chatkę tej kobicie tu. I będę miał łuk z podwójnym tym, podwójnymi strzałami. Mniej groźne upadki. O, to coś dla mnie. A to? Wzrok łowcy. Spoko, ale to nie jest dla mnie takie ważne. Sakwy, sakwy na zasoby. Rokie łowcy. Właśnie nie wiem, o co chodzi z tymi sakwami. Mniej obrażeń, ale tu coś jest jeszcze. Lepsza żywność. Czas trwania efektu przepisu zostaje wydłużony. Na razie to nie jest mi potrzebne. Gro- mniej groźne upadki są dla mnie lepsze. Zawsze coś.
Dobra, szybka podróż. Ogólnie myślę, że sobie tutaj muszę gdzieś zapolować, znaczy zapolować. Przejść tu na dół, na przykład tą placówkę y, Bagna Nada czy coś tam. Przejdźmy tu, a może się tam... O nie, to długi odcinek byłby, nie? Bo muszę tam sobie odkryć tam troszkę na dół, chyba na południe, jak dobrze patrzę na mapę. Znaczy według mapy na południe. Aha, bo to mnie tu daje. No, muszę, wiecie, odkryć sobie, bo tu jest chyba tego trochę jeszcze. Ale najbardziej to mnie kręci iść tutaj. Bo chcę sobie zdobyć tą miejscówę. Bo tu jest dużo rzeczy ogólnie, z tego co tak mi się tu odkrywa. Fajnie by było to mieć odkryte. Ale dobra, co tutaj jest? Twoja wioska. Wracajmy do wioski. Na pewno ten ziomek będzie chciał, żebym mu zrobił mieszkanko lepsze. Będę musiał to zrobić mu. Gdzie ty jesteś? Tobie brakowało mi bardzo niewiele. No, skóra borsuka mi tylko dla niego brakuje. Ale to nie wiadomo, jak to będzie, jeśli pójdę... Gdzie ten łysy teraz siedzi? Tutaj siedzisz. Fuck, ja to bym znowu spadł. Tu jesteś, łysy.
Fmaigan!
O jest. Nie osikaj mnie.
Tafrashta Fmaigan!
Sikol, windzia żyć.
Winja Gualfa, Tatisla Taticham, Winja Baldaham, Madam Shidausa, Sam Sharmhadus Damsha.
O, trudno budować. Ale masz rękę śmieszną. Dobra, co ty w ogóle... Wszystko mam dla ciebie, proszę od razu. Chcę, żebyś miał fajną chatę. Ale się cieszą, patrzcie. Kurde, wioska się rozrasta. Także się cieszą ziomale. Bo, bo, bo coś się dzieje, no, akceptuj. Umiejętności rzemieślnika. Odtwarzania. Nowe rzeczy. Populacja czterdzieści siedem wzrosła. Fajnie, fajnie. A co teraz w ogóle potrzebujemy? Tylko populację, skóra niedźwiedzia, północna glina, nocny czarny. Znowu muszę tam iść. Ale tam dużo tego jest, także nie będzie problemu dla ciebie zdobyć to wszystko. Ale już nie będę z tobą rozmawiał, bo ty na pewno będziesz chciał ode mnie kilka rzeczy. Dobra, ja będę w sumie tutaj na tym miejscu kończył. Zdobyliśmy sobie ziomala. Także jest coś do przodu. Przechodzimy jakieś tam misje, bo to w sumie to są takie misje na razie o takie. Tu mamy jeszcze jednego ziomka do zrobienia. Mianowicie wojownik Karusz, który tutaj sobie siedzi i go odnajdziemy. Czy nie musimy go odnaleźć, on tutaj jest. Do niego jest bardzo blisko, ale to zostawię sobie na kolejny odcinek. I będziemy, zobaczymy, co się będzie działo dalej. No myślę, że coś będzie się działo.
Idź tam, żeby posunąć fabułę do przodu, nowe umiejętności ulepszenia. No, no wiadomo. A później będziemy się pchać gdzieś te nieznane tereny, ale to myślę, że zrobię na boku. Bo widzicie, tutaj widać, że jest jakieś przejście, tutaj coś jest i to mi się wydaje, że to będą fajne rzeczy do zrobienia. Tutaj, znowu, tutaj, tutaj i tutaj. No, dobra. No to ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnym, w kolejnym odcinku. No, na razie, cześć.